O, kosmita.
Hey, an alien.
Tak, odbyłem długą podróż w przestrzeni kosmicznej, by sprawdzić, jakie postępy poczynił wasz gatunek.
Yes, I've traveled across space to check on the progress of your species.
Cool.
Super. Czy mam zabrać cię do naszego przywódcy?
Shall I take you to our leader?
Waszego co?
Your what?
Naszego przywódcy, gościa, który sprawuje władzę.
Our leader, the guy in charge.
Sprawuje władzę nad czym?
The guy in charge of what?
No cóż, nad wszystkim.
Well, in charge of everything.
Macie jednego człowieka, który sprawuje władzę nad wszystkim.
You have one guy in charge of everything?
Nie, nie, on przewodzi rządowi.
No, no, he's in charge of government.
A co to jest rząd?
What is government?
Well, government makes the rules for us.
Rząd ustala dla nas zasady, mówi nam, co możemy robić, a czego nie.
It tells us what we can do and what we can't do.
Czy ten rząd jest zatem bardzo mądry i proponuje wam jedynie mądre zasady do przestrzegania?
So is government really smart? They come up with wise rules for you to follow?
Cóż, przeważnie tak, ale niektóre z zasad są naprawdę głupie.
Well, mostly. Some of its rules are really stupid.
Czy ignorujecie więc te zasady?
Do you disregard those rules?
Niestety musimy przestrzegać zasad, nawet jeśli są głupie albo się z nimi nie zgadzamy.
No, we have to follow the rules, even if they are stupid or we disagree with them. Government punishes anyone who disobeys the rules.
Rząd karze każdego, kto nie stosuje się do zasad.
So you are slaves to government?
A więc jesteście niewolnikami rządu.
No, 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 it's not like that at all.
Nie, nie, to wcale tak nie wygląda. Rząd pracuje dla nas, dla ludzi.
Government works for us, the people. It serves us.
Służy nam, to my jesteśmy szefem.
We're the boss.
Mówi wam, co macie robić i stosuje przemoc, jeśli się nie podporządkowujecie.
It tells you what to do, and it punishes you with violence if you disobey it, and yet you're its boss?
A mimo to wy jesteście szefem, tak?
Yeah.
Ale jest coś w działaniach rządu, co się wam nie podoba.
But there are some things government does that you don't like.
Well, yeah, not everything government does is popular.
Tak, nie wszystko, co robi rząd, zyskuje poklask, jak na przykład wydatki na wojnę.
Like spending on wars, for example.
A co to jest wojna?
What is a war?
It's when government basically spends the people's money on weapons and soldiers and then sends them over to the other side of the world to kill a bunch of people over there, destroy their country.
To zasadniczo sytuacja, kiedy rząd wydaje pieniądze ludzi na broń i żołnierzy. I wysyła ich na drugą stronę świata, żeby zabić tam grupę innych ludzi i zniszczyć ich kraj. Nie podoba mi się, kiedy rząd to robi.
I don't like it that government does this.
Cóż, zdaje mi się, że rozumiem, czemu może się wam to niezbyt podobać.
Well, I can see why you might not like that.
Czy wy ludzie osiągnęliście już etap, na którym postrzegacie okradanie, zniewalanie i zabijanie się wzajemnie jako złe rzeczy?
Have you humans reached the stage where you generally consider stealing, enslaving, and killing each other to be bad things?
Oh yeah, we know that.
O tak, już to wiemy. Nie kradnij, nie atakuj, nie napadaj.
Don't steal, don't attack, don't assault.
Ale dajecie pieniądze rządowi, a on używa ich, żeby zabijać ludzi.
But you give money to government and they use it to kill people.
No cóż, tak.
Well, yeah.
Ale rząd robi te dobre rzeczy z pieniędzmi z podatków.
Government does good things with tax money as well.
To czemu nie przestaniecie płacić za rzeczy, które wam się nie podobają i zaczniecie płacić tylko za te dobre?
Why don't you stop paying for the things you don't like and only pay for the good things it does?
Niestety nie możemy tego zrobić.
No, we can't do that. We can't just decide to stop paying taxes because the rules say that everyone has to pay taxes.
Nie możemy po prostu przestać płacić podatków, bo zasady mówią, że każdy musi płacić podatki.
The rules come from government though, don't they?
Ale zasady pochodzą od rządu, czyż nie? Tak.
Yeah.
A więc rząd stworzył zasadę, która mówi, że każdy musi mu płacić.
So government made a rule which says that everyone has to pay them money.
Więc każdy płaci podatki, ponieważ jeśli by tego nie robił, rząd ukarałby go, używając siły.
So everyone pays taxes because if they didn't, government would punish them using violence?
Cóż tak, ale większość ludzi nie ma nic przeciwko płaceniu podatków.
Well, yes, but most people don't mind paying taxes. Most people feel obligated to pay taxes and obey government laws because it's for the good of society.
Większość ludzi czuje się zobligowana do płacenia podatków i przestrzegania rządowych praw, ponieważ jest to dla dobra społeczeństwa. Społeczeństwo potrzebuje rządu, a to oznacza, że wszyscy musimy płacić podatki.
Society needs government, and that means we all have to pay taxes.
Okej, żeby się upewnić, zbierzmy to wszystko razem.
So just to make sure I've got this straight, government makes the rules and you feel obligated to follow the rules, even the ones you don't like.
Rząd tworzy zasady, a wy czujecie się zobligowani, by ich przestrzegać. Nawet te, które wam się nie podobają. Mówi wam, co macie robić i grozi wam użyciem siły, jeśli nie zrobicie tego, co wam mówi.
And it tells you what to do and threatens to punish you if you don't do what it says. And it uses some of the money that it's taken from you using threats and violence to pay for things you don't like and actually think are immoral, like mass murder.
Używa tych części pieniędzy, które zabrał wam, używając gróźb i siły, żeby płacić za rzeczy, które wam się nie podobają i które uważacie za niemoralne. Jak na przykład masowe morderstwo. Tak, ale możemy go poprosić. Prosimy, nakazujcie nam tylko mądre rzeczy.
Yeah, but we can ask it to please tell us to Do smart things.
Albo prosimy, nie bierzcie naszych pieniędzy, nie używajcie ich, by zabijać innych ludzi.
Please don't take our money.
Wolno nam ich poprosić, żeby to, co nam nakazują, było tym, czego chcemy od nich, by nam nakazywali.
We're allowed to ask them to tell us to do what we want them to tell us to do.
Wydajecie się być wystraszeni tym czymś.
Are you guys just scared of this thing?
Czy ten rząd nie jest przypadkiem jakimś wielkim potworem, który pochwycił was i zmiażdży przy pierwszej okazji, kiedy nie okażecie mu
Is government some huge monster that could just squish you at any moment if you disobey?
No, government isn't a monster.
posłuszeństwa? Nie, rząd to nie potwór. Więc co to jest?
Well, what is it then?
Czy możesz nakreślić mi z grubsza jego obraz?
Could you draw me a picture of it?
Rząd to nie jest rzecz, której obraz można od tak nakreślić.
Government isn't really the sort of thing you can draw a picture of.
Więc może zabierzesz mnie do niego.
Maybe you could take me to it. Where is government?
Gdzie jest ten rząd? Masz na myśli budynek.
You mean the building?
Rząd to budynek?
Government is a building.
Nie, ale politycy, którzy tworzą rząd, mają budynki, w których sprawują władzę.
No, but the politicians who make up the government have buildings they work from.
A więc rząd to grupa tych polityków.
So government is a group of these politicians.
Tak.
Yeah.
Okej, jaki gatunek reprezentują ci politycy?
Okay, so what species are these politicians?
No cóż, to są ludzie.
Well, they're human.
Tak jak ty.
Like you?
Tak.
Yeah.
A więc politycy są ludźmi, a i są rządem.
So politicians are humans and their government. You're a human, but you're not government.
Ty też jesteś człowiekiem, a ty nie jesteś rządem. Nie.
No.
A więc to politycy są tymi, którzy szefują reszcie z was i zmuszają was do robienia rzeczy, których nie chcecie i zabierają was wszystkie pieniądze, używając gróźb i sił, ale mimo że wszyscy jesteście ludźmi, wam nie wolno im szefować i zabierać ich pieniędzy.
So it's the politicians, they're the ones that boss the rest of you around and make you do things you don't want to do and take your money using threats of violence. But even though you're all humans, you're not allowed to boss them around and take their money?
Nie, oni wsadziliby nas za kratki, jeśli byśmy to zrobili, ale słuchaj, to nie jest tak, że politycy mogą robić, co im się żywnie podoba.
No, they'd put us in a cage if we did that. But look, it's not like the politicians can just do whatever they want.
Polityk nie może na przykład podejść do mnie na ulicy i zażądać ode mnie pieniędzy.
Like, a politician can't just come up to me on the street and make me give him money.
Tego nie mogą robić.
They can't do that. Politicians can only do things like that in their job when they're working for government.
Politycy mogą robić takie rzeczy tylko w pracy, kiedy pracują dla rządu.
Oh, so politicians aren't government, they just work for government.
Aha, to politycy nie są rządem, oni pracują dla rządu. Tak. Okej, zatem rząd to nie potwór, nie budynek, nie politycy, to coś innego.
Okay, so government isn't a monster, and it isn't a building, and it's not politicians, it's something else.
Zatrudnia polityków, którzy są zwykłymi ludźmi,
And it employs politicians who are just regular humans who get to order everyone else around and take their money.
którzy potem rozkazują wszystkim innym dookoła, zabierają ich pieniądze. Jak zwykły człowiek zostaje politykiem?
How does a regular human become a politician?
To akurat świetna rzecz, jeżeli chodzi o nasz rząd, to demokracja.
Well, that's the great thing about our government. It's a democracy.
A to oznacza, że władza jest w rękach ludzi, ponieważ decydujemy, kto z pomiędzy nas zostanie rządowym politykiem.
And that means the people actually have the power. Because we get to decide who among us get to be the politicians. We get to vote.
Głosujemy, kiedy politycy zaczynają robić rzeczy, które nam się nie podobają.
And if a politician starts doing things we don't like, we can just replace him with someone else in the next election.
Możemy ich zastąpić kimś innym w następnych wyborach. A więc ludzie, którzy są wybierani, by być politykami, rozkazują innym ludziom i zabierają ich pieniądze tylko przez krótki czas.
So the people that get chosen to be politicians only get to boss people around and take their money for a short time, and then they go back to being regular humans?
A potem znowu zostają się zwykłymi ludźmi.
Exactly.
Dokładnie. Wygląda na to, że znajdują się więc w bardzo wpływowej pozycji.
That sounds like a powerful position to be in.
Dlatego zakładam, kiedy już wybieracie, to politycy są na zawsze.
But if you get to choose who does that, I assume that politicians are always the wisest, most honest, most caring and respected.
Najmądrzejsze, najuczciwsze, najbardziej troskliwe i poważne osoby spośród was. No cóż, niezupełnie.
Well, no, not really.
Nie powiedziałbym, że politycy są znani z bycia uczciwymi, albo mądrymi lub troskliwymi.
I wouldn't say politicians are known for being honest, or wise, or caring.
A już na pewno nie są to najbardziej poważne wśród nas osoby.
And they're certainly not the most respectable people among us. Come to think of it, most politicians are lying, power-hungry crooks.
Jak sobie teraz o tym myślę, politycy to właściwie kłamliwi, żądni władzy oszuści. Ci sami, których wybieraliście.
The ones you chose.
Tak zawsze postępują w sposób, który nam nie odpowiada.
Yeah, they're always doing things we don't They use taxpayers' money to enrich themselves and their friends, and they never keep their promises to voters.
Używają pieniędzy podatników, żeby wzbogacić siebie i swoich przyjaciół. I nigdy nie dotrzymują obietnic danych wyborcom. Kradną, kłamią, biorą łapówki.
They've been caught stealing and lying and taking bribes, and they mostly do what big corporations want.
W większości robią to, czego chcą duże korporacje. Tak zawsze działają w taki sposób, są kompletnie skorumpowani, są grupą kłamliwych oszustów.
Yeah, they're always going to work like that. They're completely corrupt. They're a bunch of lying crooks.
Ale mówiłeś, że większość ludzi już wie, że okradanie, wzajemne bijatyki i zabijanie się są złe.
But you said that most humans know that stealing and beating each other up and killing are wrong. And you said that you have the power because you can change who's in charge.
Mówiłeś też, że macie władzę, ponieważ możecie wymieniać tych, którzy rządzą.
So why don't you just replace the lying, thieving, murderous, crooked politicians with some regular
Dlaczego więc nie zastąpicie kłamliwych, skorumpowanych, morderczych, nieuczciwych polityków zwykłymi ludźmi? Tak właściwie to nie próbujemy wybierać kłamliwych oszustów.
Well, we don't try to elect lying crooks.
Po prostu za każdym razem tak jakoś wychodzi.
It just always turns out that But we have to have a government because some humans are nasty and might kill or enslave or steal.
Ale mimo to musimy mieć rząd, ponieważ niektórzy ludzie są groźni i mogliby zabić, zniewolić lub okraść innych. Cywilizacja nie przetrwałaby bez rządu.
Civilization just wouldn't survive without government.
Dobrze, uprośćmy to.
Let me get this straight. Because you're worried about the small number of nasty people that are willing to kill, enslave, and steal, you think it's necessary for your survival to have a system where some humans for a short while get to call themselves the government, and they get to order everyone else around like slaves, and if they want, commit mass murder overseas, using money they stole, using threats of violence.
Ponieważ obawiacie się niewielkiej liczby osób, które są skłonne zabijać, zniewalać lub okradać. Sądzicie, że kluczowe dla waszego przetrwania jest utrzymywanie systemu, w którym niektórzy ludzie spośród was krótki czas będą nazywać siebie rządem i będą rozkazywać wszystkim innym jak niewolnikom. A jeśli zechcą, to popełnią masowe morderstwo w innym kraju, wykorzystując pieniądze, które ukradli przy użyciu gróźb i siły. Politycy zabijają, zniewalają i kradną.
Politicians get to kill, enslave, and steal, because if they didn't, someone else might.
Ponieważ jeśli by tego nie zrobili, to ktoś inny by to zrobił. Poza tym wciąż próbujecie wybierać uczciwych ludzi na rządowych polityków.
And you try to elect good, honest people to be politicians, but what happens every time is that the people you elect turn out to be corrupt, evil, lying crooks.
Ale za każdym razem okazuje się, że ludzie, których wybieraliście, to skorumpowani źli, kłamliwi oszuści. To wasz system.
That's your system.
Tak powiedziałbym, że z grubsza to właśnie jest rząd.
Yeah, that's pretty much government.